Siemaneczko, z tej strony Gamingowy Wojciech. Dzisiaj pokażę Wam jedną bardzo prostą metodę, jak bronić się przed kontratakami, które są obecnie bardzo dużym problemem, gdyż przez to, że właśnie te automatyczne bloki gdzieś tak właśnie, <laughs> można powiedzieć, za mocno działają i tu obecnie kontrataki są najprostszą metodą, żeby właśnie strzelić bramkę, dlatego pokażę Wam dzisiaj, co zrobić, żeby się właśnie przed tym uchronić i to będzie takie może można powiedzieć małe dopełnienie poprzedniego filmu właśnie jeżeli chodzi o poradnik z gry w obronie. Także jedziemy sobie szybko z tematem, bez zbędnego przedłużania. Szybka wstawka, zanim przejdziemy do materiału. Oczywiście zapraszam wszystkich do grupy Brygada W na Facebooku, a jak i również właśnie, żeby zalajkować mój profil na Facebooku. O i oczywiście chciałbym wszystkim bardzo serdecznie podziękować, gdyż już mamy 1691 subskrypcji, także już jesteśmy bardzo blisko 1700 i oczywiście przypominam, że przy 2000 rozlosujemy kolejne 4600 FIFA Pointsów, na które będzie trzeba coś kreatywnego uczynić, ale jeszcze nie wiem co, jak będziemy już tam bardzo blisko, to coś rozkminię i na pewno opublikuję to w kolejnym filmie, także zostaw subika, zostaw dzwoneczek, zalajkuj <laughs> stronkę na Facebooku, dołącz do grupy, jeśli chcesz i jedziemy teraz sobie szybko z tematem. Jesteśmy w ataku. Prosta piłka do Ansu Fatiego, bronimy. Powolny atak niestety, tracimy piłkę i co? I trzeba się obronić przed kontratakiem, także kontratak wyprowadzony całkiem nieźle przez przeciwnika, trochę powoli, ale na czym się trzeba skoncentrować w tym momencie? Nie do końca dobrze to wykonałem, ale postanowiłem, że jednak przesunę się troszeczkę do niego i spróbuję mu tą piłkę zabrać, ale zasada jest jedna. Jeżeli widzicie taką sytuację, raz, że chłop już tutaj wyciąga rączkę, to znaczy, że będzie biegł. Trzeba się nim zainteresować, także najprawdopodobniej będzie tutaj podanie właśnie do tego pana. Ten pan będzie wybiegał i trzeba będzie to jakoś pokryć, bo jeżeli właśnie ta piłka prosto gdzieś pójdzie tutaj i się zagapimy tym obrońcą, wybiegniemy gdzieś za bardzo w tą stronę, będziemy mieli duży problem. Także pierwsza zasada zawsze, ale to zawsze bronicie <laughs> ostatniego typa, który wybiega i wtedy będzie dużo łatwiej. Zobaczmy, co tu się wydarzy. Także Calvert-Lewin wyciąga rączkę, biegnie. Tego bardzo prosto pokryliśmy jego bieg i zabraliśmy mu piłkę. Przejdziemy sobie teraz do kolejnej sytuacji, żeby to pokazać troszeczkę lepiej. Może wybiega właśnie ze skrzydła. I tutaj mamy znowu Memphis. Calvert-Lewin się gdzieś tutaj kręci i co robimy? Kryjemy. Raz, że tego pana trzeba kryć, bo i nikt inny nam nie zagraża. Dwa, że właśnie ustawiamy się idealnie tu, żeby jednak to podanie mu pokryć. Nie ma za bardzo jak tutaj właśnie tej piłki posłać do niego. Nawet jeżeli tą piłkę do niego poślę, to w dalszym ciągu mamy tutaj drugiego obrońcę. Zobaczmy. Tak, piłka odebrana i wyprowadzamy własny kontratak. Tutaj niestety nie pykło. Memphis nam zebrał piłeczkę.
No i podajemy tą piłę, <laughs> czy nie podajemy, coś się zastanawiamy długo. Mamy piłka podana. Tutaj staramy się. Tutaj niestety błąd. Wybiegliśmy może troszeczkę za bardzo na tym sprincie. Nieraz właśnie ten Marcos Llorente, jak się zesprintujecie, to bardzo ciężko jakoś zwrócić nim, właśnie ruszyć się nim w inną stronę, ale tutaj mamy znowu tą samą sytuację. Calvert-Lewin podniósł sobie rączkę, ten pan sobie też podnosi rączkę właśnie, żeby wybiegać. Bronimy tego pana, który wybiega. Bronimy tutaj i przecinamy go i nie ma nic do powiedzenia. I jeszcze zaliczył faul, żółta kartka. I lecimy dalej z tematem. Kolejna sytuacja. Tak samo. Calvert-Lewin wybiega, piłka do Niane. Proste podanie. Tutaj miał, można powiedzieć, dwie opcje, ale dalej, w dalszym ciągu. I jedyne, co musicie pamiętać, to zawsze, jeżeli już właśnie ktoś wam wybiegnie, tak jak na przykład ten Memphis, to musicie wbiec przed niego i trzymać tylko L2 plus R2, czy też tam LT i RT na Xboxie, chyba tak to się nazywa, tylko wbiegacie przed niego, trzymacie L2, żeby stać nisko na nogach, żeby wejść w ten jockey movement plus R2, jeżeli potrzebujecie się ruszyć, przyspieszyć. Jeżeli widzicie, że chłop gdzieś tam się miesza z tym agile dribblingiem, gdzieś tutaj porusza sobie tą piłką od nogi do nogi, to proponuję wam najlepiej stać i czekać na jego kolejny ruch, gdyż zauważyłem, że to jest też najskuteczniejsze, co możecie zrobić, żeby nawet nie starać się za nim gdzieś podążać, jak robi te małe mikroruchy, tylko wtedy stać i jeżeli się ruszy, to wtedy wykonać jakiś ruch do piłki. Że zobaczmy, tutaj nie miał opcji, znowu nie ma opcji i piłka odebrana. Tutaj chcieliśmy zrobić fake shota, niestety zrobił się wślizg. Podanie. No i tutaj prawie ten Gana nam strzelił. Gana Gay. Tutaj jesteśmy pod pressingiem, też ten pressing troszeczkę też staram się właśnie dla Was rozwikłać, ale jest troszeczkę ciężko z tym. Myślę, że to zostanie jednak zmienione. Tutaj ta sama sytuacja, bronimy, <laughs> że tak powiem, ostatniego runnera. Wbiegamy przed niego, trzymamy L2, R2, nawet nie musicie wykonywać odbioru piłki, nawet w polu karnym nie polecam Wam tego robić, jeżeli będziecie tylko stać i trzymać L2 i R2 i w odpowiednim momencie wbiegniecie, jeżeli właśnie odwróci się wtedy do Was przodem, to nawet nie musicie używać tylko tego właśnie odbioru, gdyż bardzo często gdzieś tym odbiorem się nie trafi i później jest problem, pojawia się rzut karny, żółta kartka albo i nawet czerwona kartka, tak jak widzieliście na przykład u typa wcześniej. I tutaj udało nam się wyjść z kontrą, niestety te podanie nie było najlepsze, że trudno. Tutaj kolejna sytuacja. Niane, wiadomo, że będzie podawał tutaj, dlatego tutaj jeszcze chwilę pokryliśmy mu. Też musicie zwrócić uwagę, jeżeli widzicie, że wasz obrońca, że tak powiem, <laughs> raz na ruski rok spełnia swoje zadanie i jednak biegnie za swoim, to jeszcze możecie chwileczkę wywrzeć na niego presję, starać się gdzieś przeciąć tą linię podań. Jeżeli powiedzmy tutaj Navas byłby gdzieś w tym miejscu, tutaj ten pan was w ogóle nie interesuje, musicie się jak najszybciej przełączyć na swojego bocznego obrońcę i lecieć tą linią i nie wbiegacie, pamiętajcie też, żeby nie wbiegać na typa, tylko żeby wbiegać przed typa i zawsze musicie śledzić to, gdzie piłka będzie, nie to, gdzie piłka jest. I to <laughs> jest, można powiedzieć, bardzo ważne. Jeżeli skupicie się też na tym, to będziecie o tym pamiętać, żeby właśnie tymi obrońcami nie wybiegać i bardzo dużo to tak naprawdę ułatwia sprawę. Także najważniejsza zasada, zawsze musicie biec tam, gdzie piłka będzie, nie gdzie piłka jest. Także zobaczmy sobie tutaj. Biegniemy sobie Navasem, bardzo proste przejęcie. Już staraliśmy się ją właśnie przecinać. Tutaj sami wyprowadzamy kontratak nawet. Piękna piłka od Navasa do Ben Yeddera. <laughs> Ben Yedder swoją drogą spoko grajek, nie powiem, że nie. Tutaj niestety już przekombinowany atak, można było tutaj podać i strzelić, no ale cóż. I kolejny kontratak. No tutaj można powiedzieć <laughs> taki bardziej atak pozycyjny, no ale bardziej skupiamy się właśnie na tych piłkach. Tutaj piękne przejęcie i <laughs> nasz piękny kontratak, bardzo złe zachowanie swoją drogą przeciwnika. Raz, że to był Söyüncü, który nie jest najszybszy, dwa, że trzeba było jednak na tego Söyüncü się w tej sytuacji przełączyć i lecieć jednak przed Dembele. Spójrzmy sobie właśnie tutaj. Dembele wyciągnął rączkę, znaczy, że chce dostać podanie. No i co zrobił? Starał się gdzieś tam, nie wiem, co tu chciał zrobić. No i co? Jest 3-0. Kolejna sytuacja, tutaj znowu przeciwnik zagrał nam pressingiem, także staramy się to jakoś rozklepać. Tutaj niestety nam nie pyknie. Zamknął nas w kleszcze i ta sama sytuacja, bronimy tam, gdzie piłka będzie. Lecimy, ustawiamy się spokojnie, nie ma się tutaj co spinać, nie ma się tutaj co ekscytować. I widzicie, gość nie ma nawet w ogóle opcji, gdzie podać i znowu wbiegamy tam, gdzie piłka będzie i strzał jest zablokowany. <laughs> Nawet nie musieliśmy nic wciskać, tak głupio to działa w tym roku. Mam nadzieję, że to zmienią, bo nawet bym powiedział, że granie teraz, jeżeli chodzi o właśnie te blokowanie tych strzałów, jest bardzo nieprzyjemne, bo gdzieś jednak, no ja mam czasami z 12 strzałów, które gdzieś są zblokowane na mecz. Naprawdę możecie zagrać nawet przeciwko komuś, kto za bardzo nie ogarnia, ale ma cofniętą obronę i będzie gdzieś te strzały blokował. Tutaj tak samo mamy obronioną piłeczkę. Jedziemy z kontratakiem. Niestety nam... O, może pyknie? Nie pyknie? Pyknie? Nie pyknie? No nie pykło. I znowu ten pressing. Wydaje mi się, że ten pressing też zmienią, także nie będzie to aż tak efektywne. Jest to, można powiedzieć, troszeczkę aż dziwne, jak to działa. I tutaj Dembele wyciąga rękę, ale podania nie dostaje. Za to chłop łapie czerwoną kartkę i to jest tyle. Także jedyne, co musicie wyciągnąć z tego filmu, to musicie zawsze biec tam, gdzie piłka będzie. Nie nadużywajcie odbioru piłki, wbiegacie zawsze przed typa, trzymacie L2, R2, jeżeli się mota jak głupi, nawet się nie ruszajcie, tylko stójcie w miejscu i obserwujcie to, co się dzieje na boisku, gdzieś dookoła.
I zawsze brońcie tego, który gdzieś wbiega w pole karne i myślę, że to przyniesie Wam <laughs> naprawdę spore efekty. Jeżeli chodzi o to, jak gdzieś skuteczne to jest, to wiadomo, wszystko wymaga gdzieś jakiegoś treningu, jakiejś praktyki. Także jeżeli będziecie się stosować do tych zasad, na pewno z czasem, z czasem, z czasem będziecie naprawdę bardzo solidnie bronić. Jeżeli potrzebujecie jeszcze jakichś dodatkowych informacji, to polecam przejść jeszcze sobie do części pierwszej. Jeżeli chodzi o grę w obronie, tam też jest bardzo dużo użytecznej informacji. Także już zbędnie nie przeciągając, ja serdecznie wszystkim dziękuję za wysłuchanie, za oglądanie tego materiału i do usłyszenia już w kolejnym, który będzie z tej serii, jeżeli chodzi o poradniki właśnie gry, będzie o najużyteczniejszych sztuczkach, czy też w ataku, czy też właśnie w środku pola. Także dziękuję serdecznie i siemaneczko.